Dobra, jesteśmy. Cześć wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj startujemy z wyjątkowym wyzwaniem księżycowym, o którym Wam opowiadam już od 2 tygodni. I dziś mamy pierwszy dzień tego wyzwania, ale tak naprawdę jesteśmy w drugim dniu miesiąca księżycowego. Dzisiaj będę Wam opowiadać o fazie nowiu księżyca. Wczoraj mieliśmy ten nów i nów generalnie trwa około 3 dób. Dób przez B jak Barbara, słuchajcie, a nie przez P jak Piotr, żeby nie było. I słuchajcie, ja wiem, że Wy wiecie już, bo ze mną jesteście, że księżyc na nas wpływa i ja przez cały miesiąc chcę Was przeprowadzić przez cykl księżyca, żebyście mogli używać tego niesamowitego zegara i kalendarza. Dzisiaj sobie porozmawiamy o nowiu. Nagrania będą około 15-minutowe live, więc mam nadzieję, że macie jakąś kawkę, herbatkę, żebyście mogli tutaj ze mną chwilę posiedzieć. Słuchajcie, jak będziecie mieli jakieś pytania, sugestie, chcecie się czymś też podzielić, to będzie super. Piszcie do mnie, tutaj możecie i na tych 3 platformach, gdzie jestem, nie będę ich wymieniać, bo wiecie, jak jedna platforma usłyszy nazwę drugiej, to od razu mi zasięgi ściąga. Natomiast piszcie w razie czego, a ja na koniec będę mogła pogadać, bo nie chcę się rozpraszać, chcę Wam dać taką pigułę, słuchajcie, jak, chciałam powiedzieć jak dealer, <laughs> chciałam dać Wam taką pigułę, jeśli chodzi o ten nowy księżyc, o tą fazę nowiu, więc słuchajcie, możemy zaczynać. Mam nadzieję, że jesteście zapisane na nasze wyzwanie księżycowe na stronie. Macie link w bio, bo dzięki temu dostaniecie i nagrania, i materiały dodatkowe, i przede wszystkim kalendarze, tak żebyście mogły sobie to wszystko śledzić u siebie. Faza nowiu, słuchajcie, to jest ten moment w miesiącu, kiedy jest ciemno, kiedy księżyca na niebie nie ma i ta ciemność zachęca nas do tego, żebyśmy weszli w taki stan trochę refleksji, trochę takiego spokoju, żebyśmy trochę weszli w siebie, tak? To nie jest ten moment w ciągu miesiąca, kiedy mamy mnóstwo energii, kiedy działamy, a wręcz przeciwnie. I teraz w momencie, w którym ten księżyc spotka się na niebie ze słońcem i zgaśnie całkowicie, to przez te 3 doby on powolutku będzie sobie już wychodził z tej fazy nowiu i powolutku rozświetlał tą naszą codzienność. I przez to właśnie bardzo często my w okresie nowiu jesteśmy troszeczkę tacy, wiecie, zmęczeni, trochę tacy zmuleni, mamy mniej energii, ale jednocześnie my już czujemy wewnątrz i mamy taką motywację do tego, żeby zacząć coś nowego. Dlatego, że nów, jak sama nazwa mówi, symbolizuje, słuchajcie, początek. I to, co jest piękne, kiedy się żyje w cyklu księżycowym, to fakt, że zawsze co miesiąc przy nowiu mamy nową szansę, możemy na nowo rozpocząć swój miesięczny cykl, wprowadzić zmiany, które chcemy w życiu jakby wprowadzić, że tak powiem.
Natomiast jest bardzo dużo takich informacji w internecie, możecie spotkać, że na nowiu zaczynamy nowe rzeczy, hurra! Nie, nie do końca. Na nowiu my postanawiamy. Nów to jest czas planowania. I słuchajcie, to co mi niesamowicie pomogło, to to, że nów mówi o tym, że nie rozpędzaj się jeszcze tak szybko, jeszcze nie zaczynaj, prawda? Jeżeli chcemy zacząć jakieś treningi, zacząć dbać o siebie, zacząć dietę, to nie o to chodzi, żebyśmy w ten dzień nowiu po prostu zmienili swoje życie o 180 stopni i biegli ze wszystkim. I ja mówię dlatego, że mi to pomogło, bo każdy z nas jest inny, ale ja mam taki, zawsze miałam takie, mam takie ustawienie fabryczne, że lubię zaczynać za szybko. A nów mówi nam troszkę o cierpliwości, że to nie jest jeszcze ten moment, żeby cisnąć, tylko to jest ten moment, żeby tak naprawdę ładować baterię. Ten moment, kiedy tego księżyca zaczyna tak, wiecie, powolutku na niebie przybywać, to jest ten moment, kiedy on zaczyna rosnąć i w nas powolutku rośnie ta energia. Dlatego co miesiąc, zawsze 3 dni po nowiu organizuję dla Was to nasze comiesięczne spotkanie z astroprognozą miesięczną. Intencjonalnie robię to 3 dni po nowiu, bo to jest dopiero ten czas, kiedy my zaczynamy działać. Zresztą jutro, słuchajcie, jest jak co miesiąc nasza astroprognoza miesięczna. Jutro jest o 19:30, więc Was zapraszam, bo wszystko to, co sobie teraz na nowiu wymyślamy, inicjujemy, ten moment właśnie samego nowiu to jest taki dobry czas na to, żeby wejść w jakąś taką refleksję z medytacją, tak? Wziąć sobie coś do pisania i wypisać sobie te rzeczy, które chcemy w tym danym miesiącu księżycowym, tak? Bo miesiąc księżycowy, słuchajcie, to jest krótki okres, to jest 29 dni i to jest nie tak, żebyśmy sobie nagle zrobili plany na następne 5 lat, prawda? Tylko te sprawy codzienne związane z naszym zdrowiem, emocjami, relacjami, z bliskimi, to są te małe rzeczy, które możemy sobie zapoczątkować, postanowić na tym nowiu. I nie wiem jak wy, ja na przykład staram się, tak jak na przykład wczoraj był moment nowiu, nie brać na siebie w tym czasie dużo obowiązków. Bardzo Wam to polecam, żeby ten czas nowiu wziąć sobie na takie właśnie to planowanie i takie wejście wewnątrz, dlatego że to zmęczenie, które jeszcze odczuwamy po tym zgaśnięciu tego księżyca na niebie, tak, ono nam jeszcze towarzyszy. I ja na przykład tak będę Wam swoje przykłady dawać. Ja na przykład wczoraj do godziny 14:30, zanim się ten nów nie odbył, starałam się pokończyć jeszcze jakieś tam rzeczy z danego miesiąca, popłacić faktury, wiecie, trochę posprzątać, ogarnąć, po to, żeby mieć tą przestrzeń na nowe, tak? To nawet może być to może być nawet jakaś taka symboliczna rzecz. Ja na przykład, słuchajcie, mam taki zwyczaj, że zawsze sobie biurko czy pulpit w komputerze oczyszczam przed samym nowiem. Natomiast już o tej ostatniej fazie księżyca będziemy rozmawiać później. Teraz się skupmy na tym, co mamy tu i teraz, czyli właśnie na tych nowych początkach. I zwykle też jest tak, musimy o tym pamiętać, że każdy nów jest troszeczkę inny, bo odbywa się na terytorium innego znaku zodiaku. Więc warto też to śledzić. Macie to wszystko, słuchajcie, na Astroletterze. Co tydzień ja Wam wysyłam, to jest darmowy mailing, więc zapraszam Was serdecznie, bo w zależności od tego, w jakim archetypie zodiakalnym odbywa się ten nów, warto te sprawy tego archetypu wziąć pod uwagę. Czyli na przykład, tak jak mieliśmy teraz nów w bliźniętach, bliźnięta, które odpowiadają za wymianę informacji, za, słuchajcie, za naukę, za kontakty towarzyskie i tak dalej, to właśnie w tym obszarze warto coś zapoczątkować, tak? To nie musi być coś dużego. Natomiast to, co tutaj chciałam Wam jeszcze zaznaczyć, to przede wszystkim właśnie ta cierpliwość. Pewnie mówię to przez pryzmat siebie, bo zawsze byłam taka za szybko, hura optymizm do przodu, a te 3 pierwsze dni miesiąca księżycowego spokój, planowanie, różnego rodzaju refleksje nad tym, co chcemy osiągnąć w danym miesiącu księżycowym i nie mieć do siebie jakichś pretensji, że mamy troszkę mniej energii, tylko wręcz jeżeli towarzyszy nam w trakcie nowiu taki troszeczkę spadek energetyczny, to znaczy, że powinnyśmy się poklepać po ramionku i powiedzieć, fajnie żyjemy w zgodzie z wszechświatem, z harmonią, z naturą, tak, bo tym jest życie w cyklu księżycowym. Także słuchajcie, czas nowiu, zapamiętać sobie jedno, planować, nie lecieć, ładować baterię i po prostu dać sobie czas na wgląd w siebie. Mniej czasami mamy wtedy ochoty na spotkania towarzyskie, chociaż mówię, jest to zależne od znaku zodiaku, tak jak teraz w bliźniętach, to może nam wręcz będziemy chcieli po prostu z kimś się nowym spotkać. Natomiast już jutro, słuchajcie, zapraszam Was na Księżyc w Raku, czyli będziemy przechodzić, słuchajcie, przez nasze wezwanie księżycowe, przez całą wędrówkę Księżyca po ekliptyce. Księżyc jakby nam towarzyszy codziennie w jakimś takim innym trochę energetycznym nastroju, że tak powiem, bo <laughs> Księżyc jest właśnie od nastroju. I przechodząc przez zodiak po ekliptyce i jakby odwiedzając te 12 znaków zodiaku, nabiera cech tego zodiaku i zachęca nas do zadbania o pewne elementy. Dlatego już jutro o 9 rano będę tutaj dla Was z Księżycem w Raku, przepiękny czas w cyklu księżycowym. Opowiem Wam o tym, jak realizuje się ten Księżyc w Raku. Zachęcam Was do tego, żebyście sobie robili jakieś takie własne notatki, zaczęli planować z tym księżycem, bo to jest jakby to największe, to takie najfajniejsza rzecz, którą można robić, czyli sobie gdzieś tam planować pewnego rodzaju zadania i to, jak spędzamy czas właśnie w zgodzie z cyklem księżycowym. Zobaczę, czy tutaj coś do mnie pisaliście. Tutaj na tym nie widzę. Już tutaj sprawdzę, jak ja wczoraj wzięłam, korekta i kropka pisze, ja wczoraj wzięłam za dużo na siebie i nie dałam rady, odpadłam wieczorem, mimo że w ostatnich dniach szło mi dobrze.
Tak to jest czasami i nawet jak się żyje z księżycem, słuchaj, przez lata, to człowiek i tak, i tak czasami za dużo na siebie weźmie. Natomiast masz już teraz taką informację jakby dla siebie, tak, że jest ten moment cyklu księżycowego, kiedy jest ten nów i naprawdę na ten czas, ja słuchajcie, nawet klientek staram się nie umawiać, tak, wiadomo, że czasami trzeba i czasami są jakieś rzeczy do zrobienia, które musimy zrobić, nie mamy wyjścia, to jednak bardzo Was zachęcam do tego, żeby w tym swoim kalendarzu zawsze na ten okres nowiu brać jak najmniej zobowiązań, nie wychodzić, jakieś tam imprezy czy coś sobie odpuszczać, bo po prostu na ten czas my nie mamy tyle sił. Zrobić to, co trzeba i dać sobie przestrzeń na to ładowanie baterii. To Wam się zwróci stokroć, bo to się po prostu zawsze zwraca. Słuchajcie, zobaczę, czy tutaj jeszcze coś piszecie. My właśnie zrobiliśmy live'a z... Bożenka pisze, Lasz Bulasz, czy zapiszesz live, bo ja się właśnie ogarniam do pracy. Live'y będą zapisane przez ten miesiąc księżycowy, później ich nie będzie tutaj u mnie na koncie, natomiast jak Bożenko jesteś zapisana na wyzwanie księżycowe, to tam one będą do Ciebie przychodzić, także nie ma najmniejszego problemu. Także tyle. Dużo osób mi pisało, słuchajcie, teraz właśnie jak zapoczątkowałam takie dużo mówienia na temat tego cyklu księżycowego i właśnie spotkałyśmy się też na live'ie z Alicją, z którą organizujemy ten zjazd Siła kobiecości w cykliczności. I spotkałyśmy się właśnie na tym momencie tuż przed nowiem, kiedy byłyśmy, jak ja to mówię, jak dętki takie, nie? I rozmawiałyśmy o tym i zatytułowałyśmy tego live'a Jesteś wyczerpana, to fantastycznie. I właśnie po tym live'ie dziewczyny pisały, że Jezu, rzeczywiście czuję się taka w ogóle dętka i tak dalej. I to jest wszystko normalne, naturalne. I to jest piękne, jak się daje sobie na to taką akceptację. I jest okej, że jesteśmy dętki, nie? To jest właśnie ten czas. Dobra, słuchajcie, nie trzymam Was, bo tak myślałam, że te live'iki takie 10-15 minutowe. Dajcie znać w razie czego, piszcie, dzielcie się może i na story, oznaczajcie mnie, jeżeli dzisiaj na tej fazie nowiu zaplanowałyście sobie coś, co chcecie zrealizować w tym miesiącu. Ja oczywiście Was zachęcam do tego, żebyście zaplanowały sobie życie w rytmie księżyca. Też przez ten cały miesiąc będę z Wami, więc jest to doskonały czas, żeby sobie to zapoczątkować. Na pewno pisanie, dostaniecie kalendarze na maile dla osób, które są zapisane na wyzwanie, więc takie kalendarze, gdzie warto, wiecie, tu nie chodzi o jakieś pisanie, nie wiadomo czego, ale wieczorkiem sobie po prostu 3 zdania, jak się czułam, co dziś robiłam, co mi wyszło, co mi nie wyszło, tak? Bo to Wam daje to ogromne, potężne narzędzie do rozwoju, które polega na cykliczności, tak? Czyli że za miesiąc my będziemy przeżywać ten sam typ energetyki, trochę inaczej, aczkolwiek w bardzo podobnym stopniu. Jak coś doświadczamy cyklicznie, to możemy za każdym razem, za każdym tym doświadczeniem doświadczać tego i lepiej to wykorzystywać dla siebie, nie?
No, dobra, słuchajcie, to co? Życzę Wam pięknego dnia. Widzimy się jutro o 9 rano na Księżycu w Raku, bo bardzo piękny czas w okresie miesiąca księżycowego. Przysyłam Wam uściski. Tutaj widzę, że nic nie piszecie, tutaj Wam już odpowiedziałam. Także trzymajcie się ciepło, miłego dnia, wszystkiego dobrego. Pa, pa.